Cześć Iwonka. Witajcie kochani. Spotykamy się w miejscu, w którym między innymi tutaj były nagrywane zdjęcia do pierwszego teledysku Iwony, do Oblubienicy.
Tak jest. Widziałam w twych oczach ogień, gdy rozkochałeś mnie w sobie.
A to właśnie Iwona.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie.
Po przerwie spotykamy się na kolejnej rozmowie. Jeżeli Iwona, to tematy muzyczne, tematy artystyczne.
Tak jest.
Długo się nie widzieliśmy. No, wakacje były dosyć długie. Wiem, że byłaś w Polsce. Możesz coś powiedzieć, co robiłaś w czasie tych wakacji? Czy jakieś właśnie, czy jakieś koncerty, czy jakieś prace związane z projektem?
Więc tak, na końcu czerwca byliśmy zaproszeni na taki niesamowity koncert Bądź jak Jezus w Mysłowicach. Tam mieliśmy okazję grać naprawdę u boku wspaniałych zespołów z Kanady, z Ameryki. Także to był dla nas wielki zaszczyt i niesamowite przeżycie. Także mamy nadzieję też, że się pojawimy tam w przyszłym roku. Więc no na pewno ten koncert i też praca, praca, praca nad pozostałymi utworami z płyty.
Kiedy wreszcie ta płyta, na którą wszyscy czekają?
<laughs> Więc tak, teraz są dokończane ostatnie utwory przez mojego producenta Wojtka, którego pozdrawiam bardzo serdecznie i czekamy teraz. Myślę i wierzę w to, że się uda ją dokończyć i wydać do końca września lub początek października.
Gdzie będzie można kupić tę płytę?
Więc będzie taki sklepik online na mojej stronie internetowej, na której będzie można zakupić tą płytę. Będzie też na pewno płyta dystrybuowana w Polsce w różnych księgarniach, sklepikach, także na pewno udostępnię taką informację też, gdzie można płytę znaleźć.
Iwona, weszłaś przebojem na ten rynek muzyki chrześcijańskiej właśnie Oblubienicą i teledyskiem, więc ja muszę cię zapytać o to, bo to jest dla mnie coś takiego, co naprawdę było niezwykłe. Czy będą następne teledyski? Czy to już jest koniec? Będą teraz tylko piosenki? Czy też kolejne teledyski też się pojawią?
Na pewno się pojawią.
Planujemy na pewno jeszcze dwa teledyski w tym roku. Moim marzeniem też jest, żeby już pomału docierać też tutaj do ludzi w Anglii, w Londynie z dobrą nowiną. Także moim marzeniem jest to, żeby też pomału wyprodukować coś w języku angielskim.
Kiedy?
Plan jest taki, żeby do końca roku zrobić też właśnie jeden teledysk do utworów, które piszę po angielsku. Jeśli nie, to początek przyszłego roku na pewno, dlatego że u mnie wszyscy w pracy już tak czekają i się pytają, kiedy będzie coś po angielsku, kiedy po angielsku. Także na pewno będziemy nad tym pracować.
Płyta, teledyski, ale kontakt żywy ze słuchaczami, z fanami to też ważny element twojego działania. Kiedy, gdzie, jak? <laughs> Czy jakieś trasy koncertowe są zaplanowane? Co tutaj?
Więc teraz pracujemy ciężko w studio z moim zespołem, też przygotowujemy się do tego. Mamy zaproszenie na festiwal Chrześcijańskie Granie w Warszawie 24 listopada w tym roku, tak?
W tym roku.
Bardzo gorąco zapraszam Was. A także planujemy na pewno też jakąś trasę koncertową i w Polsce, i w Anglii, związaną z promocją płyty.
Okej. Grafik, kalendarz na najbliższe miesiące jest zapełniony. Czy jest szansa, że jeżeli ktoś chciałby zaprosić was na koncert, czy taka możliwość jest?
Tak, jesteśmy otwarci jak najbardziej. W tej chwili co prawda bardziej tutaj w Anglii, ale myślę, że już od grudnia, listopada moglibyśmy też przylecieć na pewno do Polski.
Z kim mają się kontaktować ewentualnie ci, którzy chcieliby? <laughs> Robię reklamę, słuchajcie, Iwonie tutaj. Słuchajcie teraz, jeżeli chcecie zaprosić, teraz słuchajcie, z kim się kontaktować.
Można się kontaktować ze mną na Facebooku, przez stronę internetową, na mediach społecznościowych, także proszę śmiało pisać.
Chciałem cię też, Iwona, zapytać o crowdfunding, bo wiem, że zbierałaś również pieniądze właśnie na produkcję tej płyty. Powiedz, udało się? Udało się te pieniądze zebrać?
Tak, udało się zebrać około 25 tysięcy złotych. Także jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco dziękuję wszystkim, którzy wsparli ten projekt. I chciałam właśnie też poinformować, że jak tylko płyta będzie skończona, czyli prawdopodobnie początek października, to będziemy na pewno te płyty do Was wysyłać pocztą.
Płyta już się, tak powiem, produkuje, za chwilę będzie. Powiedz, kończysz z płytami, masz dość, <laughs> zmęczyłaś się, idziesz w jakieś nowe dziedziny sztuki. Co dalej?
No to nie było łatwe, była ciężka praca, dużo latania pomiędzy Polską, Anglią.
Bardzo dużo logistyki związanej z kręceniem filmików i zbudowaniem zespołu. Także mieliśmy bardzo dużo czasu też na to, aby zbudować zespół i na próby przed koncertami. Natomiast to jest taka piękna praca, którą wierzę, że jest moim powołaniem, także ona powoduje, że jestem w stanie wstawać o 5, 6 rano i robić to z radością. Jakie plany, to myślę, że jeszcze też na pewno, ponieważ kocham głosić Słowo Boże, to jestem otwarta na zaproszenia na różne konferencje, ponieważ
No wiem, że tam przebojem też weszłaś na konferencję dla kobiet w Polsce.
tak, na konferencji
Szczegółów nie znam, bo kobietą nie jestem, ale widziałem zdjęcia.
<laughs> na konferencji dla urzekających. Są różne zaproszenia też właśnie na różne konferencje, także myślę, że jakoś będę dzieliła czas pomiędzy śpiewanie i koncertowanie i też głoszenie słowa na konferencjach.
Zaczęłaś od tego, że i to było twoje świadectwo, które pamiętamy, że ty w czasie modlitwy po prostu słyszysz te teksty, muzykę. To się skończyło?
Ja nie przestaję pisać. To jest tak, że czasami piszę dziennie 2-3 utwory. Także na pewno będzie tak, tak, więc <laughs> myślę, że ta obfitość, która spływa z nieba, się po prostu nie kończy.
Czyli materiał na kolejne płyty <laughs> się pojawia.
Także będziemy na pewno
Uwaga, ostrzegam w takim razie, będą następne. Iwona nie przestanie.
nie przestaje. <laughs> No, ale jak mówię, to jest taka bardzo wdzięczna i cudowna praca, kiedy wiem, że Bóg może działać przez te utwory i dotykać ludzkie serca.
Dziękuję, Iwona, za rozmowę. Dużo dobrego, niech ci Pan błogosławi.
Również dziękuję bardzo. Pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się ciepło.
Pa, pa.